W dzisiejszym odcinku jesteśmy nad jeziorem Princebos, na miejscówce, w której złowiłem pierwszego swojego holenderskiego karpia. Miałem być w ogóle gdzie indziej, miejsca były zajęte, więc mówię, inny pomysł, szybki, fajny. Pokażę Wam miejsce. Tak się prezentuje nasza miejscówka na dzisiaj, gdzie będziemy wędkować. Obsypane, ładniutko. I chmury bardzo deszczowe. Wyspa. Jedna wędka daleko na wyspę, jedna wędka. Będziemy próbować chyba tu. Jeszcze się zobaczy. Rozkładam namiot, bo lada moment walnie deszcz. Już padało przez chwilę. Rozkładam namiot, to będę miał chociaż schronienie w razie WA. Sprzęt zawsze mogę rozwinąć w namiocie. O, stoi cały. Rozwijam się. Pokażę Wam, na co dzisiaj będziemy łowić. Trochę znowu będziemy kombinować. No i prawdopodobnie będziemy obławiać całą wyspę. Więc lecę się rozkładać i do zobaczenia. Ok, zacznijmy od robienia zestawów. Będziemy tak. Jeden na śmierdząco, Scopex ryba. Squid King z Ecobitesa. Dodatkowo kukurydza. I takiego gotowego miksa wywozimy pod jedną wędkę i zaraz pokażę Wam, jak robimy drugiego słodkiego miksa. Zacznijmy miks truskawkowo-morwowy, tak na słodko. Mamy tu morwa, truskawka, już do resztkę morwy. Słodki i śmierdzące smaki będziemy tu próbować. Wywożę zestawy i czekamy na rybę. Pierwszy zestawik, kuleczka czosnek na zestawie. Wsypujemy już miksa. Nie żałujemy. Tu na tej wodzie zawsze trzeba było dawać pełne zestawy. Montujemy klapę. Ok. Wrzucamy łódkę.
Ok, zabieramy się za drugi zestaw. Drugi zestaw, biała morwa z kukurydzą. I sypiemy słodkiego miksa. Łódka jest gotowa. Wywożę łódkę tu tak na rand tej wyspy. Będę próbował. Wywożę, tu jest sekunda, nie będę wam tego pokazywał. Posprzątam i się do was odezwę. No, ja już wszystko zrobione, zestawy wywiezione, obóz za mną rozbity, wszystko jest w miarę ułożone na tyle, żebym był zadowolony. Wędki wywiozłem, już wam pokazuję. Jedną wywiezioną mam wędkę przed siebie, jakieś 75 metrów na skraniec wyspy. Fajne zejście widziałem tam dalej, tu z przodu wszędzie podobnie. No i gdy sondowałem z tej strony na przepływie, tak mniej więcej na środku, jakieś ryby pokazywał sonar, więc wystawiłem zestaw jakieś 15-10 metrów od siebie. Tam jest około metra, tam po lewej stronie koło takie zejście z 90-80 cm do 1,5. I gdzieś tam zaraz na tym spadku kładłem zestaw. Urokliwe miejsce, nie ma co. Pierwsza godzina od wywiezienia zestawów. Opa. Cisza. Chmury deszczowe. Pogoda zmienna. <laughs> Chciałem się przejść, zobaczyć sobie inne miejscówki. W okolicy trochę się poruszać, bo dopiero teraz odpocząłem, zasuwałem tak, cały mokry byłem. Tutaj jak przyszedłem, siedzieli panowie z metodą. O, co to za sznur? Co to jest? Kołowrotek tam wisi? Bez kitu. <laughs> Ej, to się da złapać. Zaraz to obczaimy, widzowie. Tak wygląda miejscówka koło mnie, jest wolna. Zaraz udostępnię na Westland Fishing. Zapraszam. I może ktoś dojedzie. A tak, widzowie, to poza tym chciałbym was prosić o to, żebyście subskrybowali kanał, pisali komentarz, bo nadal 80% oglądających nie subskrybuje kanału. Pomóżcie mi rozwijać kanał, a pomocą waszą będą subskrypcje, komentarze, lajki i łapki w górę. Proszę was o to. A teraz ja idę coś zjeść, no i się do was odezwę za chwilę.
Godzina 17. A my nadal czekamy za rybką. Poogarniałem sobie, poodpoczywałem trochę, powiem tak, że jak przyjechałem i zacząłem to rozkładać, to się zgrzałem troszeczkę, więc musiałem odsapnąć. Akurat. Mam chmury cały czas takie idą deszczowe, ale oby nie padało. Na Google Maps i na innych tych pogodach nie pokazuje w ogóle deszczu, więc zobaczymy. Sobie okop zrobiłem w razie W, bo już mnie tutaj kiedyś w czasie deszczu, jak pod parasolem siedziałem, to właśnie zalewało. Jakieś puknięcie było w zestaw. Nie wiem, czy to było branie, czy to kaczka, ale nie widziałem żadnej kaczki. Wydaje mi się, że to mogła być jakaś większa obcierka, bo naprawdę wędkami zadrkało. No zobaczymy. Kiedyś tak samo złowiłem rybę i z lewej strony, i z prawej strony. Zestawy rzucone tak, jak złowiłem swojego pierwszego karpia i tak jak złowiłem karpia kiedyś na nocce. Godzina 20. Jestem po kolacji lekkiej drzemce. Oczywiście kaczki nie pozwalają jak na razie spać jakoś. Przewożę zestawy szybko, zwijam jeden, zwijam drugi. Przewożę zestawy, szykują się na noc. Posprzątam jeszcze sobie tutaj ładnie całe stanowisko. Poszykuję wszystko i będę się kierował pomału do spania. Ja jestem trochę zmęczony, cały tydzień pracy. Więc ściągam zestawy, wywożę zestawy i się do Was odezwę. Jest godzina 22, ja już będę się kładł spać. Wędki przewiozłem. Czas odpocząć. Miejscóweczka super. Oby nam dało rybę. Ja się idę położyć, chyba już pójdę spać. Jestem zmęczony, więc do usłyszenia i do rybki lub do rana. <sighs> Jest 4 rano, a my mieliśmy branie. Piękna rolka. 20 sekund holu i spinka, nie? Przewożę szybko zestaw, bo jest jeszcze 4 rano, jeszcze będę tutaj chwilę, więc jeszcze spróbuję. Kuźwa. Zestaw wywieziony, idę dalej spać, jest 4:15. Wiozłem w to samo miejsce, może się uda.
No, wstałem, jest za 15 siódma. Miałem spinkę, ale mamy też jednego karpika w worku. Wyciągam go. O, walczy. Wyciągam karpika, pstrykam ładne zdjęcia. Prezentacja, dowody, pakuję się i zbieram się do domku. Na 9 max muszę być, więc muszę wszystko ogarnąć. Cześć wszystkim. Po nocce o 4 rano była pierwsza spinka. Ej, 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 hej, dzikusku. Chwilę później wywiozłem szybko zestaw w to samo miejsce i się trafił. Piękny dzikusek. Waleczny. Piękna rybka. Nie za duży, ale jest. Cieszy mnie niezmiernie, że nie wracam do domu o niczym, tylko nawet z takim maluszkiem. Piękny maluszek. Wypuszczam go do wody, pakuję się i się zbieram do domku. Wypad na plus. Jestem zadowolony. Super. Dobra, czas wypuścić naszego przyjaciela. I popłynął. Piękna rybka, dziękuję. Ja już spakowany, miejscóweczka czyściutka, posprzątane, śmieci wyniesione. Cel osiągnięty, jeden karpik. Ja już spakowany, cały wózek pełen. Hopa. Będę wracał do domku. Tak jak powiedziałem, cel udany. Jeden karpik siedzi, jeden się spiął. Fajnie, super, udała się wyprawa. Zostaw łapkę, subskrypcję i komentarz i do następnego.